Nazywam się Ryszard Suwała, jestem dyrektorem Zespołu Szkół Samochodowych imieniem Tadeusza Kościuszki we Włocławku. Witam Państwa na podsumowaniu 35. Wojewódzkich Zawodów Sportowo-Obronnych Sprawni jak Żołnierze 2012. Serdecznie witam kujawsko-pomorskiego wicekuratora oświaty pana Andrzeja Siemianowskiego, organizatora zawodów wojewódzkich. Witam zastępcę prezydenta miasta Włocławek, panią Wandę Muszalik. Witam dyrektora Wojewódzkiej Delegatury Kujawsko-Pomorskiego Kuratorium Oświaty, panią Małgorzatę Ćwikowską wraz z pozostałymi pracownikami. Witam komendanta WKU, pułkownika Tomasza Ciszkę oraz organizatorów promocji sił zbrojnych. Witam przedstawicieli Włocławskiego Kurkowego Bractwa Strzeleckiego. Witam dyrektora Zespołu Szkół nr 4 we Włocławku, panią Annę Walczak. Witam uczestników dzisiejszych zmagań wraz z opiekunami. Witam lokalne media oraz wszystkich, którzy przybyli na tę uroczystość. Jesteśmy zaszczyceni, że tegoroczne eliminacje wojewódzkie odbywają się u nas. Włocławska Samochodówka to szkoła z dużymi tradycjami, także w zakresie rozwijania zainteresowań i uzdolnień młodzieży. Mamy wspaniałych artystów i znakomitych sportowców. Jesteśmy przecież szkołą odkrywców talentów. Powitała Państwa znana w środowisku lokalnym szkolna orkiestra Dęta, która daje oprawę muzyczną prawie wszystkich uroczystości miejskich. Szczególne osiągnięcia odnotowujemy w sportach obronnych. Nasi sportowcy zdobywają najwyższe lokaty w zawodach strzeleckich na szczeblu miasta, województwa i kraju. Byliśmy najlepsi w Polsce w zawodach sportowo-obronnych, sprawni jak żołnierze i w zawodach strzeleckich posrebnym muszkietu. W tegorocznych eliminacjach wojewódzkich tych zawodów, które odbyły się 15 maja w Bydgoszczy, szkolna drużyna chłopców zajęła także pierwsze miejsce. Jestem przekonany, że właśnie z uwagi na te liczne sukcesy dostąpiliśmy zaszczytu współorganizowania tegorocznych 35. wojewódzkich zawodów sportowo-obronnych Sprawni jak żołnierze.
Za chwilę nastąpi oczekiwane przez wszystkich podsumowanie zawodów i wręczenie nagród. Przed tym jednak proszę o wystąpienie kujawsko-pomorskiego wicekuratora oświaty pana Andrzeja Siemianowskiego. Następnie głos zabierze zastępca prezydenta miasta Włocławek pani Wanda Muszalik. Wyniki przedstawi koordynator wojewódzkich zawodów, wizytator Kuratorium Oświaty pani Anna Joachimczak.
Pani prezydent, pani dyrektor, panie dyrektorze, szanowni państwo i najważniejsi aktorzy dzisiejszego wydarzenia sportowego, sportowo-obronnego, uczniowie i uczennice szkół ponadgimnazjalnych. Tadeusz Kościuszko powiedział kiedyś, że całe życie jest szkołą i rzeczywiście impreza sportowo-obronna Sprawni jak żołnierze jest taką szkołą, która pokazuje charakter młodych ludzi, ich także wielkie umiejętności w sportach obronnych. Dzisiaj wy tutaj, stojąc w tym miejscu, dowodzicie temu, iż pokładane w was nadzieje na sukces sportowy, sportowo-obronny można urzeczywistnić. I tak się dzisiaj dzieje. To właśnie wyłonieni w drodze eliminacji dotarliście do finału wojewódzkiego. Chciałem z tej okazji bardzo gorąco i serdecznie Wam podziękować, pogratulować tego sukcesu, a także Waszym opiekunom, Waszym nauczycielom. Chciałbym, abyście dalej rozwijali swoje pasje, swoje zainteresowania, bo właśnie taka musi być szkoła. Każdy, kto potrafi, kto chce, może w niej znaleźć swoje miejsce. I niech tak będzie zawsze. Wszystkim uczestnikom finałów wojewódzkich gratuluję dojścia do finału, a zwycięzcom oczywiście gratuluję sukcesu, czyli tych miejsc, jakie zajmujecie, czy zajęliście dzisiaj w tych zawodach. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni goście, ale przede wszystkim uczestnicy tego ważnego jakby wydarzenia sportowego. Zawsze nam się kojarzył Włocławek z wojskiem, chociaż w tym momencie wy zastępujecie i nazwa wojska, poza tym, że mundury za mną stoją wojskowe, jest zawody strzeleckie.
Może rzeczywiście skieruje się po tych zawodach część z Was do służby wojskowej. Chciałabym bardzo serdecznie pogratulować wszystkim uczestnikom, wszystkim tych, którzy doszli do finału, zwycięzcom. Co prawda jeszcze nie znamy wyników, za chwilę będą ogłoszone, ale życzę Wam wielu sukcesów. Życzę nie tylko tych sukcesów, jeżeli chodzi o strzelectwo, ale również sukcesów przy okazji, bo zbliżamy się do końca roku. W związku z tym tych najlepszych ocen i wszystkiego, co najlepsze w okresie jesteśmy przedwakacyjnym. Niech te relacje i marzenia również się spełniają, a żebyście po 2 miesiącach wrócili do swoich placówek i bardziej efektywnie spracowali w ramach nauki, jak i realizacji swoich pasji. Opiekunom wiele satysfakcji. Zawsze wiadomo, że opiekun jest tym inicjatorem, że zaszczepia pewne zamiłowania wśród młodzieży. Jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie gratuluję. Myślę, że miło czas spędziliście w naszych obiektach szkolnych we Włocławku i zapraszamy do Włocławka. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, przypadł mi w udziale najmilszy jak gdyby element tego spotkania, mianowicie przedstawienie zwycięzców i również przekazanie takiej informacji, że najlepsze drużyny zarówno w kategorii chłopców, jak i dziewcząt będą reprezentować województwo kujawsko-pomorskie w Bornym Sulinowie na zawodach ogólnopolskich. Poproszę teraz kierownika zawodów, pana Krzysztofarskiego, o przedstawienie wyników. Bardzo proszę.
Komunikat końcowy 35. eliminacji wojewódzkich zawodów sportowo-obronnych Sprawni jak żołnierze. Zawody odbyły się 18 maja 2012 roku we Włocławku. W zawodach udział wzięło 7 drużyn z województwa kujawsko-pomorskiego reprezentujących następujące szkoły. W kategorii dziewcząt Zespół Szkół Samochodowych we Włocławku, Zespół Szkół Ogólnokształcących w Tucholi, Zespół Szkół w Jabłonowie Pomorskim, natomiast w kategorii chłopców Zespół Szkół Samochodowych z Włocławka, Zespół Szkół Ogólnokształcących w Tucholi, Zespół Szkół w Jabłonowie Pomorskim i Zespół Szkół nr 2 w Rypinie. Uczestnicy wykonali następujące konkurencje: strzelanie z karabinka sportowego, rzut granatem do celu, bieg na orientację, test sprawnościowy i podtrzymanie życia, pierwsza pomoc przedmedyczna. Najlepszym zawodnikiem w klasyfikacji indywidualnej, najwszechstronniejszym, zostali w kategorii dziewcząt Arleta Szymańska. Prosimy o wystąpienie. Natomiast w kategorii chłopców Krzysztof Sroka.
A ja poproszę pana podpułkownika Tomasza Ciszkę o wręczenie dyplomów dla najlepszego zawodnika i najlepszej zawodniczki.
Salwę na cześć wszystkich naszych strzelców dzisiejszych. Salwą bal!
Odwróćcie. Proszę, pana pułkowniku, tak, tak. Pokażcie dyplomy, tak, młodzież.
Po tych emocjach ogłosimy najlepszych strzelców dzisiejszych zawodów. I tak, w kategorii dziewcząt najwięcej punktów wystrzelała Magdalena Górecka. Natomiast w kategorii chłopców Krzysztof Sroka.
O wręczenie upominków poproszę przedstawiciela Włocławskiego Bractwa Pułkowego.
Składam serdeczne gratulacje. Dalszych samych dziesiątek, no i szóstek dziewiątek. Oby tak dalej. Gratuluję celnego oka, pełnej dłoni. Nadal samych dziesiątek. Z Włocławka? Zapraszam po bratku.
Wspólne zdjęcie.
No może tak wspólnie, o tak, tak, no. Pokażcie młodzież.
Słoneczko, przejdź z drugiej strony pana, tak? Przejdź.
Oczki do góry, o tak.
O właśnie.
Oczki, kochanie, do góry. Kolego.
Uśmiech.
Tak, wszyscy, dobrze. A oczki do góry.
Innego koloru.
Klasyfikacja drużynowa dzisiejszych zawodów. Czwarte miejsce w kategorii chłopców zajęła drużyna Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Tucholi. Kapitana drużyny poproszę o wystąpienie.
A ja poproszę pana kuratora i panią wiceprezydent o wręczenie dyplomów i nagród. Bardzo proszę.
Ja również pogratuluję i życzę wielu sukcesów w kolejnych imprezach sportowo-obronnych. W nauce również.
To może jeszcze
Pogratuluję całej.
Trzecie miejsce zajęły drużyny w kategorii dziewcząt Zespół Szkół Ogólnokształcących w Tucholi, w kategorii chłopców Zespół Szkół nr 2 w Rypinie. Poproszę szkołę z Tucholi i opiekuna o wystąpienie. Wszyscy zawodnicy i opiekun. Szkoła z Rypina musiała wyjechać wcześniej, także jest tylko drużyna dziewcząt.
Gratuluję sukcesu oczywiście, dotarcia do finału i życzymy wielu kolejnych przedsięwzięciach sportowo-obronnych. Proszę bardzo, ja medale tutaj wręczę. Gratuluję. Proszę też. Tak. Gratuluję. Również gratuluję.
To już
Nie, może dla chłopców.
to było dla... Nie, to dla chłopców, ale ich nie ma.
No, bo myśmy
Drugie miejsce w dzisiejszej imprezie zajęły drużyny w kategorii dziewcząt Zespół Szkół w Jabłonowie Pomorskim i chłopcy z tej samej szkoły. Poproszę młodzież i opiekuna o wystąpienie. <laughs>
Dziewczyny, wszystko razem. Się bardzo dziękujemy tutaj pani. Tak, ja mam tak, pani
Dziękuję serdecznie.
Życzę wielu sukcesów dla dziewcząt. Proszę puchar dla wszystkim przekazywać gratulacje. I wręczamy teraz medale. Dziękuję. Jeszcze
Dziękuję.
Dobra, do środeczka.
Stańcie Wspólne zdjęcie.
Wspólne zdjęcie. Tak, środek dzieci, tak? O, pokaż, tak, żeby widać. O, pokaż dyplomik.
Dla wszystkich
Pierwsze miejsce i prawo reprezentowania województwa kujawsko-pomorskiego w finale ogólnopolskim w dniach od 12 do 15 czerwca 2012 roku w Bornym Sulinowie zajęły drużyny w kategorii dziewcząt Zespół Szkół Samochodowych oraz chłopcy z tej samej szkoły. Proszę bardzo.
Również godnie, pięknie reprezentowali nasze województwo.
A ja poproszę pana kierownika, żeby dołączył do swojej drużyny jako opiekun. Bardzo proszę.
Strzelają nie tylko okiem. To mam dziewczęta.
A jeszcze nie mamy drugiego opiekuna. Panie Jerzy, poprosimy pana.
Ja może przekażę dyplom na ręce.
Opiekun się spóźnił, ale gratuluję opiekunowi i dałam dziewczynkom, ale
Tak. Może dziewczyny w środek, środek. O, tak, tak, tak. Tu do tak, tak, tak.
Może staniemy z nimi też, tak? My tutaj gdzieś też staniemy sobie.
No. O, przepraszam.
Tylko proszę nas nie wycinać.
Proszę Państwa, organizacja dzisiejszej imprezy nie byłaby właściwie, nie, źle powiedziałam, nie to, że nie byłaby możliwa, byłaby, ale nie byłaby taka, jaką byśmy sobie życzyli, gdyby nie pomoc i zaangażowanie życzliwych osób, które nas wsparły. I tak, poproszę panią dyrektor delegatury, panią Małgorzatę Ćwikowską i pana wicekuratora o wręczenie podziękowań dla no, po prostu życzliwych osób, które nam wspomogły.
Proszę wymienić.
Proszę. Poproszę dyrektora Zespołu Szkół Samochodowych we Włocławku.
Myślę, że medal przywieziemy.
Poproszę przedstawiciela Włocławskiego Kurkowego Bractwa Strzeleckiego. Poproszę pana pułkownika Tomasza Ciszkiewicza. I panią dyrektor Zespołu Szkół nr 4 we Włocławku. Proszę Państwa, medale wręczone, dyplomy również. Należałoby powiedzieć do zobaczenia za rok, ale według tradycji zapraszamy wszystkich jeszcze do wspólnego zdjęcia. Dziękujemy.
Młodzież, tu na
Bardzo.